Okej, słuchajcie, jeszcze przed tym, kiedy przejdziemy do tego odcinka, chciałem coś zrobić. Jeżeli nie chcecie tego oglądać, owszem, możecie sobie skipnąć, macie dokładnie gdzieś tutaj, bo minutę, w której to właśnie kończę tę gagatkę. A teraz dla tych, którzy chcą posłuchać. Słuchajcie, ostatnio przychodzą mi komentarze, gdzie ludzie proszą mnie o to, żebym ich pozdrawiał na odcinku. Dlatego też to właśnie teraz zrobię. O pozdrowienia prosili mnie Sergius, nick Sergius, nie wiem dokładnie czy tak się czyta, czy jakiś Sergius, nie wiem czy tak się czyta, czy nie. Sorry stary. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie z tego miejsca. Dodatkowo jeszcze pozdrawiam Zuzię, która również poprosiła o to w komentarzach, Kaspra Dera, pozdrawiam również Wojtka Biegańskiego, który również mnie to prosił, oraz Martę Rus, z którą się dobrze znam. No i co? Ja już teraz nie przedłużam i zapraszam was już do odcinka. Po ostatnim od tyłu challenge w ciągu niecałego dnia wbiliście mi ponad pół tysiąca wyświetleń. Tak, to nie jest żart. Nie wiem, jak to się stało, serio nie wiem. W sensie z tego co wiem, to on się jakiś tam proponowanych pojawiał, ale nic więcej poza tym. Więc dziękuję wam za to bardzo. Przybyło też dużo nowych osób. Nie wiem, czy to jest sprawa mojego poproszenia was o to, żebyście subskrybowali kanał, bo 18 lutego mam urodziny i chciałem do tego czasu bić 200 wyświetleń, ale mniejsza z tym. Słuchajcie, w tym odcinku po raz kolejny przychodzę do was z waszym już aktualnie ulubioną serią, czyli oczywiście od tyłu challenge. Jest to seria, w której nagrywamy filmy, oczywiście jak robię coś od tyłu, a potem w postprodukcji robimy to tak, żeby wyglądało to tak, jakbyśmy robili to normalnie. Tyle, że wtedy na przykład chodzę tak, jakbym miał połamane plecy, albo jakbym się bardzo chciał kupę, ewentualnie, nie wiem, ewentualnie na przykład podnoszę poduszki mocą, bądź też kilka innych rzeczy, które są dość ciekawe. I pamiętajcie o tym, żeby zostać do końca tego materiału, ponieważ teraz tylko i wyłącznie co robimy, to nagrywamy, a potem będziemy to odwracać i w sensie będziemy po prostu nagrywać w jednym ciągu, po to, żeby potem w postprodukcji to odwrócić i żebyśmy mogli zobaczyć efekt końcowy już na samym końcu filmu. Więc pamiętajcie o tym, żeby zostać do końca, ale też bądźcie w trakcie filmu, ponieważ też tutaj się dzieją bardzo ciekawe rzeczy. Ale jeszcze przed rozpoczęciem tego materiału chciałem was poprosić o to, żebyście subskrybowali mój kanał. Tutaj macie czerwony przycisk do subskrypcji, dali też łapkę w górę oraz komentarz. No i oczywiście o tym, żebyście wpadli na mojego Instagrama. A ja już teraz nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Lecimy z tematem. Okej, słuchajcie, jesteśmy teraz na dworze. Teraz będziemy jechać będziemy po prostu jeździć od tyłu sankami. Więc polegało na tym, że po prostu będę się odpychał do tyłu, tak nogami, jakby nie wiem, jakbym przynajmniej płynął jakąś łodzią. Tak na wiosło oczywiście. Mamy tutaj nasze saneczki piękne. No i co? Ja już teraz nie przedłużam, po prostu siadam sanki i jedziemy z od tyłu challenge'em. Nagrywasz? Nagrywasz?
Tak.
No chodź, chodź do mnie, chodź.
Nie, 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 ja tak zostaję, bo to będzie to lepiej widać.
Right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me?
Dobra, starczy, starczy już. Na pewno się dogra?
Tak. No to zsiadasz teraz. Bierzesz je i tyłem idziesz.
Okej, słuchajcie, jestem teraz znowu na dworze, po raz już drugi w tym odcinku i teraz będziemy robić coś bardzo cringe'owego. <laughs> Mianowicie, słuchajcie, trochę... Generalnie, słuchajcie, teraz mam taki pomysł, że potańczę sobie, to wiem, to trochę głupio brzmi, ale potańczę sobie i będzie to po prostu, zrobimy to tak, że ja będę tańczył normalnie, a potem w postprodukcji po prostu to odwrócimy i zobaczymy, jak się tańczy od tyłu według mnie. <laughs> Dobra, więc słuchajcie, ja teraz się ustanę do tańca, poproszę jakąś parkę, można zaczynać. <laughs>
Ale musisz tyłem chodzić.
Ale nie chodzi o to, żebym ja to normalnie robił. Dobra, no to tyle, no.
No dawaj jeszcze, no to takie krótkie.
Tyle.
I teraz sobie idziesz tyłem, wychodzisz stąd.
Okej, słuchajcie, i teraz mamy tutaj magiczną miotłę, która się właśnie pojawiła przy mnie. Ta jej nie wziąłem obok, to nie było tak. I teraz generalnie, słuchajcie, będziemy odśnieżać od tyłu. Wiem, że to już było, ale nie oszukujmy się, no odśnieżanie to nie było takie za bardzo ciekawe. W sensie, było ciekawe, jak operator gadał po niemiecku, ale na pewno nie jak ja odśnieżałem, bo to wiecie, było po prostu wzięcie kilku tam ruchów, bo potem to nie było nic takiego ciekawego. A teraz mamy tutaj hałdy śniegu, tutaj właśnie, i będziemy z tych hałd brać tutaj śnieg. Wiecie, po prostu takie zasypywanie tego, a potem jak będziemy to obrabiać, po prostu to odwrócimy i wtedy jakby będzie to odśnieżanie. Od razu tutaj przepraszam sąsiadów za to, bo wiem, że oni to odśnieżają bardzo często, ale spokojnie, wybaczcie, ja to potem jeszcze odśnieżę, jak już skończymy nagrywki. Okej, dobra, ja to tutaj zasypuję już, uwaga. Co to w ogóle ma znaczyć?
Okej, słuchajcie, naszym kolejnym challenge'em będzie właśnie wąchanie kwiatka. Jak to w ogóle brzmi? <laughs> I potem będziemy po prostu kichali, takie wiesz, wiecie, bajkowe skojarzenia z wąchaniem kwiatów. Ale oczywiście wszystko będzie od tyłu, więc teraz zaczynamy to robić i teraz operator zrobi nowy klip i będziemy mogli to zrobić, no. Okej, teraz mamy tutaj wodę, bardzo, ale to bardzo niebezpieczną ciecz i teraz będziemy ją pić. W sensie takim, że będziemy ją pić oczywiście od tyłu i operator mnie namówił na to, żebyśmy zrobili dwa rodzaje tego nagrania. Pierwszym z nich będzie to, że ja będę po prostu sobie nalewał tak normalnie, a drugim będę po prostu pluł do szklanki, a potem to będzie tak, że po prostu ją piję, tak wiecie, tak myślę w miarę normalnie, mam nadzieję przynajmniej. Okej, najpierw robię tą pierwszą. Mam nadzieję, że się tutaj nigdzie nie poleje, bo nie chciałem mieć mokre nagrania. Dobra. Okej, naszą pierwszą rzeczą będzie napicie się normalnie, bo potem będę miał trochę mniej wody, to będzie mi łatwiej robić ten drugi challenge. Dlatego najpierw wezmę sobie tak trochę do buzi.
Czekaj. Ale ja nie widzę, musisz się tak...
No to weź to trochę bliżej tego. Widzisz teraz?
Nie tak blisko. No nie, co ty zrobiłeś?
<laughs> Polecam. Dobra. <laughs> Ale takie bum.
O. <laughs>
Rodzice by tego nie widzieliście, rodzice by tego nie widzieliście. Nie da się tego zrobić, to...
Nie tak, nie, bo nie widać. Z daleka to wypluj. No.
Dobra. Okej, słuchajcie, jesteśmy już teraz przy komputerze i zabieramy się za oglądanie naszych od tyłu challenge'y. Mamy dzisiaj wyjątkowo 5, już nie 4, tak jak w poprzednich odcinkach. I jestem bardzo ciekawy, czy w tym odcinku operator również zacznie zajeżdżać nam swoim niemieckim akcentem. To się już okaże już wkrótce. Od czego zaczynamy, drogi operatorze? Okej, słuchajcie, na początku sobie zrobimy od tyłu jechanie na sankach, więc zobaczmy, co tutaj ciekawego zaprezentowałem swoim jechaniem na sankach. Jestem ciekawy bardzo tego, ponieważ... No i teraz mamy już program z naszego komputera i możemy zabierać się za jazdę na nartach, na sankach. Zatem jedziemy.
No chodzę, powiem wam tyle, chodzę bardzo ładnie, bardzo ładnie chodzę. <laughs> Ten sznureczek tak delikatnie, bardzo ładnie musiałem tam włożyć, nie mogłem inaczej. Teraz już mówi po czesku, już nie potem po niemiecku.
No daj głośniej to.
<laughs> Ale mi to jeżeli ciężko idzie, po prostu muszę się tak, wiecie, tak aż po prostu pchać, muszę tak pchać. Nie mogę normalnie, wiecie, po prostu sobie pojechać, tylko po prostu się tak z tym siłuję. Nie wiem, no ja bym tak nie potrafił jeździć naprawdę na sankach. <laughs> O matko, teraz...
Kłócimy się.
<laughs> Tak, teraz już nie tylko ja, teraz już nie tylko operator mówi po niemiecku, ale też ja mówię po niemiecku, nie wiem jakim cudem. Owszem, mam może niemiecki w pierwszej liceum, ale no jeszcze nie aż tak porządnie, żeby móc... <laughs> To sobie pojeździłem. Chodziło o to, że ja tam mówiłem do operatora,
Czy już nagrywasz?
a on, tak, już nagrałem, więc dlatego mieliśmy taką małą kłótnię po niemiecku oczywiście. Dobrze, zatem możemy chyba sobie przejść do kolejnego tej części naszej. Okej, teraz słuchajcie, po raz kolejny będziemy zamiatać śnieg, tylko że od tyłu. To było też w poprzednim odcinku, teraz mamy trochę taki update co do tego, więc będzie, mam nadzieję, ciekawie. <laughs>
Ale ci wciąga ten śnieg.
Tak. To pytanie, to jest miotka czy odkurzacz? To jest miotka czy odkurzacz, bo ja już nie wiem. Zaraz się okaże, że to ja jestem Niemcem, a nie operator. <laughs> Ja wiem. No i okej, mamy kolejną naszą część już z głowy. Okej, teraz słuchajcie, znowu będzie masa cringe'u. Będziemy sobie teraz tańczyć oczywiście od tyłu, więc zobaczmy co, jak ciekawie, jak Ługal potrafi tańczyć. Oczywiście wiem, że nie potrafię, ale zobaczmy, jak chociaż improwizowałem.
Może od tyłu lepiej będzie.
<laughs> Właśnie, może od tyłu będzie lepiej niż w realu. Znaczy, niż normalnie. Jak idę, jak mi się chce. <laughs>
Słyszałeś tam ten powiedzieć, bo jak bo nie słyszałeś tam?
Co? Słucham? Jeszcze raz.
Daj głośniej. Łukasz, nie wiedziałem, że przeklinasz.
O matko, o matko. To fajne tańczenie, trochę z przekleństwami, ale to sobie wycenzuruję. Dobra, teraz będziemy pić wodę od tyłu. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało, bo nie wiem. <laughs> Powiem wam tak, nie sądziłem, że ja jestem Harrym Potterem. No. <laughs> Co to było? Co to było?
Coś się wylało.
Tak, coś mi się wylało chyba. <laughs> Coś jakiś chory psychicznie, co? Jestem jakiś chory psychicznie, słuchajcie, chyba, bo ktoś mi takie, wiecie, jak pije, takie coś mi się wyleje, no on takie... O!
No dobrze, słuchajcie, jak widać, ja jestem również pochodzenia niemieckiego, zostałem wyprodukowany w Deutschlandzie, oczywiście żartuję, no powiem wam tyle, no na pewno jest śmiesznie, sorry, że się tak nie śmieję jak na poprzednich od tyłu challenge, ale po pierwsze to już trochę jest takie, wiecie, że ja już dokładnie wiem, że to jest śmieszne, dlatego trochę się na to też uodporniłem, a poza tym kiedy się śmieję, to mówię bardzo niewyraźnie, no i potem trochę głupio wychodzi, tak więc przepraszam was bardzo, ale tak to wygląda po prostu. Dobrze. Dobra, jestem bardzo ciekawy, słuchajcie, to będzie być może najśmieszniejsza część tego odcinka, która być może nawet zrekompensuje nam resztę, w sensie to, że po prostu się nie śmiałem w innych częściach, tak więc w sensie w poprzednich częściach. Tak więc zobaczmy, co tutaj ciekawego pokazałem. <laughs> Ale po prostu patrzcie na to, co tutaj się dzieje. Czekajcie, jeszcze raz. Ja tak kicham, potem płaczę, potem odchodzę takie... Staje się takie normalne, totalnie bez poruszenia.
Jak ty tak chodź tak.
Okej, słuchajcie, i to myślę, że z tego filmu byłoby na tyle, bo nam się skończyły właśnie challenge, właśnie od tyłu challenge. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał, tak jak inne moje filmy, a jeżeli tak, to zachęcam was do tego, żebyście subskrybowali mój kanał, to jest tutaj na moim palcu, znaczy, oczywiście subskrypcja na moim palcu, nie mój kanał. Oprócz tego dawajcie też łapki w górę oraz komentarze, jeżeli byście chcieli takich filmów więcej, no i oczywiście wpadajcie na mojego Instagrama, który jest podlinkowany w opisie. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo w kolejnych filmach. Cześć!